Witam, Ryszard Borowiecki i mamy 19 październik 2021 rok. Zapraszam dzisiaj oczywiście do Offsetki na godzinę 21. I dzisiaj proszę przede wszystkim wagi, które mogą ze mną się skontaktować, jak i skorpiony, które dopiero lada moment będą w swojej krainie, w swoim znaku. Ale do tego muszą się przygotować i to bardzo poważnie. Do zobaczenia o 21. Gdzie? Offsetka TV. Oczywiście na YouTubie.